Siemka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Giovanni Giampietro i mam nadzieję, że siedzicie wygodnie, macie przygotowaną herbatę, kawę, cappuccino albo co innego i będzie Wam się przyjemnie mnie słuchać. Także mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, bo u mnie jest wszystko w porządku. E, Wakacje zbliżają się nieuchronnym krokiem, ponieważ gdy to nagrywam, jest trzeciego czerwca i też kiedy to wrzucę, to jest trzeciego czerwca, także wszystko jest na bieżąco. W sierpniu mam super wyjazd do Francji i do Hiszpanii, także to będą moje wakacje. Możecie napisać w komentarzu, gdzie wy się wybieracie. Akurat tą Hiszpanię sobie ustanawiam jako takie zerwanie z młodością, wiecie? Ponieważ już teraz skończyłem liceum i po wakacjach niestety w sierpniu, albo i stety, idę do normalnej już takiej, wiecie, zwykłej pracy, jak każdy dorosły człowiek powinien. Także mam nadzieję, że wasze wakacje też są zaplanowane, że odwiedzicie świetne i piękne miejsca. No i cóż, no, nie przedłużając, w dzisiejszym podcaście porozmawiamy sobie o najlepszych broniach o zombie. Także rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam Was do odsłuchu. Więc od czego by tu zacząć? Moim zdaniem dziwne jest to, że w filmach o zombie typu The Walking Dead, World War Z albo inne filmy bardzo popularne nikt nie używa zbroi rycerskiej na przykład. No załóżmy, że apokalipsa zombie będzie klasykiem i każdy zombie będzie się stawał wtedy, gdy zostanie ugryziony. Gdy dany człowiek jeszcze zdrowy zostanie ugryziony przez zarażonego. Wtedy e, ta choroba się uaktywnia w naszym mózgu i stajemy się niestety e, żywym trupem, jakby to mówić kolokwialnie. I załóżmy, że faktycznie to wszystko się przenosi przez ugryzienie. Czemu nikt nie zakłada w filmach i serialach zbroi rycerskiej? Przecież taka zbroja, ona jest naprawdę dosyć potężna, solidna. Nawet nie trzeba zbroi rycerskiej. Wystarczy jakieś metalowe coś, na przykład, nie wiem, jakaś blacha od samochodu, wystarczy ją wyciąć, dobrze wygiąć i będzie odpowiednikiem zbroi rycerskiej. No dobrze, argument jest taki, że gdzie zdobędziemy zbroję rycerską w dwudziestym pierwszym wieku? No to też jest dobry argument, ale na przykład, tak jak wspomniałem wcześniej, wycięcie blachy od samochodu.
Albo nawet jakiś metal, który jest szeroko dostępny, na przykład który jest produkowany, z którego są produkowane dachy, na przykład blaszaki, albo sama blacha, też by była dobrym pancerzem przed takim zombiakiem albo hordą zombie. Gdyby nas gryzły, to one by sobie łamały na naszej zbroi zęby. Byłoby to niemożliwe do przegryzienia. E, taka jest prawda i na najbardziej newralgiczne punkty trzeba by było tą zbroję założyć, tak żeby nie było potrzeby, potrzeby tworzenia albo wycinania, albo, albo kradzieży jej naprawdę wiele, no bo wystarczy na przedramiona, na całe ręce i tak naprawdę na łydki, ewentualnie na uda, ponieważ raczej zombiaki no nie będą, kurde, się wgryzać w brzuch, jeśli będziemy trzymać odpowiedni dystans rękoma. I oczywiście jakieś porządne rękawice by się przydały, które e, ludzka szczęka nie byłaby w stanie przegryźć. Również dobrą bronią na zombie apokalipsę jest ta policyjna tarcza bądź tarcza ze średniowiecza. No załóżmy, że jest taka większa grupa ocalałych, część ma tarczę, robi sobie taki okrąg wokół siebie i powiedzmy ludzie, którzy mają, ludzie, którzy są w środku tego okręgu, uzbrojeni w noże, w siekierę albo zupełnie coś innego, po prostu nabijają y, zarażonych, którzy nacierają na tarczę, a po prostu tarczy na przykład policyjnej jest naprawdę ciężko przebić, jak y, ludzie, kibice, powiedzmy, no kibole, bo po prostu nie kibole, jak są zamieszki, w, na przykład teraz są w Paryżu, były, są i raczej będą, to jak ktoś kopie w tarczę policyjną, to naprawdę jest ciężko przełamać, a co dopiero jakiś taki żywy trup, który le-, ledwo wlecze nogami, prawda? Albo nawet gdy wejdzie się do budynku, by przeczyścić dany budynek, to załóżmy, że dwóch tarczowników wchodzi do pomieszczenia, widzi tam trzech zarażonych, przyciskają tych zarażonych do ściany i jeden człowiek albo nawet dwóch podbiega do tych zombiaków, wbija im nóż albo cokolwiek ma w głowę i jest po sprawie. Oczywiście zakładając, że śmierć mózgu równa się, <clears throat> równa się śmierci samego zombiaka. Bo też widziałem takie książki, w których to zniszczenie mózgu nie starczyło na tyle, żeby unicestwić e, daną osobę.
Przepraszam za cięcie, ale niestety mam alergię, przez co powoduje to niestety u mnie katar. Kolejną bronią, myślę, że wręcz doskonałą na zombie apokalipsy są wszelkiego rodzaju czołgi, pojazdy opancerzone typu nasz polski Rosomak, helikoptery bojowe, albo nawet zwykłe helikoptery i z tych helikopterów można by strzelać jakimś karabinem, czy też myśliwce. Z tym, że naprawdę czołgi, helikoptery i myśliwce zżerają masę paliwa i byłoby bardzo ciężko o to paliwo, żeby je zdobyć. Rozumiem, gdyby wojsko miało, ale kiedyś to paliwo i tak się skończy, także na dłuższą metę, no niestety, mimo tego, że to jest najlepsza broń, moim zdaniem, nie do przebicia przez nieumarłych, ale ma dużo minusów. Począwszy od, no, głównym powodem i głównym największym minusem jest paliwo, którego no, podczas takiej zombie apokalipsy będzie naprawdę mało. I wcześniej wspomniane karabiny, pistolety, a nawet karabiny snajperskie również są doskonałą bronią, ponieważ to są e, bronie dystansowe, tylko że tak samo problemem, jednym z większych, takim jakim były czołgi, w jakich były u czołgów, helikopterów, myśliwców, jest nie paliwo, a amunicja, która będzie szybko schodzić oraz hałas, który za sobą niesie. I załóżmy, że nieumarli byliby głusi. Okej, są głusi, ale inne grupy ocalałych ludzi będą słyszeć, że w pobliżu jest uzbrojona grupa i będzie ogromne ryzyko, że ocalała grupa zaatakuje tą grupę, która w tejże chwili no po prostu walczy o życie z zarażonymi. I najlepsze bronie, które naprawdę istnieją, które są moim zdaniem wręcz idealne na dystans, ponieważ jak jest apokalipsa zombie, trzeba trzymać ludzi i nieumarłych na dystans, ponieważ jest bezpiecznie i w sumie to jest główny powód, dlaczego trzeba trzymać na dystans. Jest naprawdę prawie że zerowe prawdopodobieństwo, że któryś ząbek nas ugryzie, chyba że zajdzie nas od boku albo będzie z tyłu kompletnie cichy i nas niestety dziabnie. Jest to łuk. Z łuku trzeba się po prostu nauczyć strzelać i trzeba umieć strugać sobie strzały. Jeśli umie się te dwie rzeczy, to łuk jest niezawodną bronią, która się przyda i na ludzi, innych ocalałych, wrogo do nas nastawionych, jak i zarówno nieumarłych, których będzie zapewne od groma. I jeśli znajdzie się jakąś drużynę ocalałych, która jest uzbrojona w łuki, powiedzmy, że będzie takich dwudziestu trzydziestu łuczników, to naprawdę nie będzie kozaka na taką grupę. No chyba że będzie grupa kilkudziesięciu albo kilkuset osobowa uzbrojona w karabiny i pistolety, no to wtedy łucznicy <laughs> niestety nie będą mieć za bardzo szans, ale na takich nieumarłych albo mniejsze grupy y, ocalałych, którzy mają tylko broń białą, łuk się naprawdę by zdawał. Podobną bronią jest kusza. Do kuszy też wystarczy umieć strzelać, jest to podobne jak z pistoletu, ale też również trzeba umieć e, e, tworzyć strzały do kuszy, ale to też nie jest zbytnio trudne, wystarczy parę godzin, paręnaście, maksymalnie parę dziesiąt godzin nauki i wszystkie strzały będzie się umieć strugać w parę, no myślę, że do pięciu do dziesięciu minut. A taka kusza również jest to samo co z łukiem. Cicha, skuteczna, długodystansowa. Można zrobić pogrom, gdyby jakaś horda nas chciała za, e, zabić. No, tak samo jak łuk, kusza się troszkę długo ładuje, ale jeśli jest większa grupa ludzi, to to nie jest aż tak bardzo odczuwalne. Tak samo kusza się przyda przy starciu z ocalałymi, ale to wspomniałem wcześniej. Kolejną bronią są niewątpliwie, gdy ktoś się nauczy tym rzucać, to małe siekierki oraz noże do rzucania. Również na dystans, na cicho. Jeśli ktoś ma wprawne oko i dobrze wyszkoloną rękę, to jest w stanie takim nożem do rzucania zadać naprawdę ogromne obrażenia i ocalałemu, który jest do nas wrogo nastawiony, i po prostu zarażonym, którzy chcą nas po prostu pożreć, przekazać dalej zarazę. Włócznia. Włócznia jest również prawie że idealną bronią. Jest ona długa, lekko nieporęczna, ale jeśli Rzymianie stosowali włócznie podczas swoich bitew, to naprawdę włócznia przyda się również podczas zombie apokalipsy. Najbardziej na zarażonych, żeby na dystans trzymać zagrożenie, wbijać w mózg ostrze, po czym szybko wyjmować i skupić się na innych celach. Jeśli jest się, się samemu, tak samo jak ze wszystkim tak naprawdę, czy to z nożem, czy to z siekierem, czy to z jakimś baseballem będzie trudno, ale jeśli jest się w grupie, jest grupa, która ma włócznie, łuki, kusze, a nawet niektórzy jak mają pistolety albo karabiny, to grupa jest prawie że nie do pokonania przez zarażonych i przez ocalałych. I ostatnią moją bronią na tej liście, w tymże krótkim materiale, no bo co ja się będę rozwodził na temat Broni na zombie. Niektóre bronie są, no niestety, ale przeruchane, mówiąc kolokwialnie, na przykład katana. Katanę bardzo trudno wyjąć, czy to z mięsa, czy to z czego, czy to z drzewa. Po prostu katana jest niepraktyczna na zombie apokalipsę. Siekiera, no pół na pół. Siekierę jak się wbije mocno, powiedzmy, w jakieś ciało, w kość, w drzewo, to też trudno wyjąć, a czas podczas starcia z nieumarłymi, czy to z żywymi, wrogo nastawionymi jest cenny. Więc ostatnią bronią jest sztylet, nóż wszelkiego rodzaju. Jest on, może on być długi, krótki, średni, ale sporęczny, praktyczny, można tak, tak naprawdę nożem zrobić wszystko. I można się obronić, i można przetrwać w lesie samemu, można tak, no tak jak wspomniałem, nóż jest dobry na wszystko. Wystrugasz tym, oskurujesz zwierzę, zjesz sobie coś, wszystko zrobisz, nawet rozpalisz ognisko nożem. Yy, I również idealnie służy do cichego eliminowania żywych, jak i do skutecznego eliminowania nieumarłych. Podsumowując, w tymże krótkim materiale, bo krótkim, ale myślę, że nie ma co kombinować. Wymieniłem wszystkie najlepsze bronie na zombie apokalipsę. Jeśli macie jeszcze jakiś pomysł, co by mogło być, to napiszcie w komentarzach. Na pewno o tym podyskutujemy, ponieważ nie ukrywam, że jestem fanem The, The Walking Dead, serialu gry, komiksów nie czytałem, jak i zarówno innych dzieł kultury o zombie. Sam nawet piszę serię Rozłam Ludzkości na kanale Johnny Creepypast i jest to ta seria osadzona w dwa tysiące dwudziestym piątym i szóstym roku, gdy to na świecie zaczęła, zaczęli pojawiać się zarażeni zombie. I po prostu Was zapraszam, odeślę Was do, odsyłam Was do playlisty na, na moim kanale, na Giovanni Giampietro, i tam jest playlista opowiadania autorskie i macie pierwszą część Rozłamu Ludzkości, który został wstawiony cztery miesiące temu, patrząc na to, kiedy to ja wrzucam, czyli trzeciego czerwca. Został on wstawiony bodajże w, w lutym i zebrał fajne wyświetlenia, no bo ponad dwa tysiące wyświetleń, także ja jestem z tego powodu bardzo zadowolony. I cóż, myślę, że inne bronie takie jak młotek, e, jakiś kij baseballowy są mało praktyczne. Także to, co najlepsze, wymieniłem. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Jeśli nie, oczywiście zapraszam do, do dyskusji. Przedstawiłem mocne i słabe strony e, tych pierwszych broni, ponieważ łuk, kusza, nóż, włócznia za bardzo tych słabych stron nie mają. Jedynie to, to co wspomniałem wcześniej, To co... <clears throat> Wybaczcie, ale alergia daje się we znaki. To, co wspomniałem wcześniej, no to nieporęczność i jeśli jest się, jest się samemu, to trudność w bronieniu się. Natomiast czołgi, karabiny, helikoptery e, są zbyt głośne oraz brakuje często amunicji i paliwa. Natomiast najlepszą bronią na zombie apokalipsę jest po prostu dobry pancerz, chroniący nasze części ciała przed ugryzieniem i przed ranami zadawanymi przed, przez innych ocalałych, na przykład nożem, kijem, czy to nawet bronią. Także cóż, dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że polecicie mój kanał znajomym, zalajkujecie, dacie komentarz oraz subskrypcję. Ja się z wami żegnam i zapraszam Was za tydzień, ponieważ za tydzień przygotowałem dla Was kolejny podcast z moim gościem specjalnym o Star Warsach. Siemanko!